No witajcie, witajcie. Coś trzeba zrobić, żeby po prostu zapomnieć troszkę o tych przymrozkach, o tym stresie. Także postanowiliśmy sobie coś posadzić, czyli jak posadzić takie fajne, fajne coś, fajny krzewik, zimo, zimozielny, czyli rododendron, tak? Ania, daję Ci głos.
Tak, rododendron.
Co tu zrobiłaś, powiedz?
Tu musiałam całkowicie wymienić dla niego podłoże. Na spód dałam przekompostowane zrębki, mamy cudowne z iglaków.
Mhm.
Potem torf wysoki, czyli kwaśny. Ten torf, odłożyłam już tam woreczek, ten torf też zmieszałam ze zrębkami. Troszkę lepszej ziemi, żeby trzymało wilgoć dłużej. No i znowu ściółka z kory trocin. Odmiana Nowa Zembla chyba, tak?
Nowa zembla. No właśnie, pokazuję widzom, no.
Nowa Zembla, tak. Także stanowisko półcieniste. Tutaj będzie takie rozproszone światło, więc myślę, że idealnie, bo tak całkiem ciemno to też dla kwitnących wcale nie jest dobrze. Trzeba będzie pilnować podlewania. I na zimę nie będę ryzykować, będę robić parawany, czyli palik, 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 agrowłóknina zimowa po palikach. Górą, żeby padał deszcz, śnieg, bo to ważne w zimozielonych, żeby zimą nie wyschły po prostu, czy tam, tak? A, a też będzie osłonięte od tych chłodniejszych wiatrów, więc powinien przezimować. W ogóle sobie utrudniłam sprawę, bo tutaj też chcę posadzić żurawkę, a żurawka lubi zasadowe podłoże, więc tu po bokach będzie jedna żurawka i tutaj zrobię dla niej oddzielne podłoże.
dwadzieścia cztery złote poszło. No.
Yy, razy dwa.
Mhm.
A, przypomniała mi się, jeszcze pod rododendron dałam taki nawóz, ty trochę ci podebrałam, nawet nie wiem, czy zauważyłeś, jakiś siarczan używałeś pod borówki.
Mhm. Magnezu.
Tak, no to wcześniej sobie tutaj to, to też poszło do dołka pod. A tu będę musiała pod te mm, żurawki zwapnować z kolei podłoże. Także trochę takie utrudniam sobie zadanie, bo jednak
Mhm. No dobra, reasumując, Ania, żeby tutaj już to słuchacze wszystko widzieli. Kwaśna ziemia.
pod rododendron kwaśna ziemia.
Kwaśna ziemia, roślina kwasolubna.
Lubi wilgoć, tak, ściółeczkę,
Zimozielna, zimą osłonić przed zimnymi wiatrami.
albo, ale też podlewać w razie gdyby było sucho zimą, tak?
Nie zapomnieć,
To jest bardzo ważne.
bo jest narażona na suszę fizjologiczną. No dobra. Także tak to wygląda. Ściółkowanie jest obowiązkowe, bo wiadomo, tutaj leciutko nie, może być też wrażliwa roślina na suszę. W upały gdzieś wyjedziemy, to może być tragedia z tym. Także pięknie. Nie wiem, Ania, to już kwitł, czy będzie kwitł?
Trochę kwitł i będzie też.
No. Tu pąki jeszcze te wyrozkwitną, także on taki jest.
A żurawka, przepraszam, muszę to powiedzieć, bo to taka kompozycja, bo ta żurawka ma te plamki takie, które właśnie będą w kolorze kwitnącego rododendronu.
Mhm.
Może być fajnie.
Także pięknie. Także też Wam polecamy troszkę się odstresować od tych, po tych przymrozkach, posadzić sobie jakieś fajne kwiatuszki. Także, żeby coś miłego dla, dla serducha też. Także pozdrawiamy Was do następnego filmiku. Cześć!
Cześć!